Niełatwo oszczędzać. Teraz wszyscy o tej czarnej godzinie.
To oszczędzaj na białą. Co byś chciał?
Wyjechać na nurkowanie z rodziną.
Zobacz to.
To biała godzina Piotra. Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło.
Dzięki, stary.
Teraz 8% na koncie oszczędnościowym w ING.
Kropelki Dropingo. Wypłucz ząbki, coś ci pokażę. Dropingo wybarwia ząbki, wskazując te miejsca, które trzeba wyszczotkować. A teraz umyj tak, żeby ząbki były białe. Dla dziecka Dropingo to świetna zabawa i czyste ząbki.
Dropingo. Ząbki dokładnie umyte.
Moc natury. Moc dobrego. Wspieraj z nami WOŚP. Poczuj moc dobra.
O, dzwoni pani doktor.
Dzień dobry, pani doktor. Dzieci zaczęły dziś kasłać.
A kaszel jest suchy czy mokry?
Trudno powiedzieć.
Proszę podać dzieciom Herbapect Junior. Jest skuteczny w kaszlu suchym i mokrym.
Herbapect Junior, numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Nie no, gdzie jest ten Sławek? Peszkin! Znowu spóźniony!
Superbet. No i super.
Ewa, ale ty schudłaś.
Nie zgadniesz dzięki czemu.
Zmieniłam preparat magnezu.
Na magiczny magnez?
Na Neomax Slim.
Neomax Slim dostarcza magnez, a do tego wspomaga odchudzanie.
Skoro i tak bierzesz magnez, wybierz Neomax Slim i przy okazji zadbaj o smukłą sylwetkę.
Tak zrobię.
O, tobie się przyda.
Daj spokój.
Przyda się zdrowa dawka magnezu.
Neomax Slim. Więcej niż magnes.
Mój agent. Nowy serial. Oglądaj w playerze.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików, parówek, szyneczek i futbolówek dla dzieci.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzy sponsor programu Bank Credit Agricole.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Hörmann, producent drzwi wewnętrznych i zewnętrznych.